Siemaneczko, z tej strony Przybylak z kanału G K H Gaming. E, powiem Wam szczerze, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Taka aktywność, cztery godziny po wstawieniu filmiku mieliśmy chyba dwanaście łapek w górę. E, dla niektórych to może się wydawać mała ilość, ale ja jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony. W związku z tym, że ilość łapek w górę przewyższyła nasze oczekiwania, e, utrzymujemy ilość trzydziestu pięciu subskrypcji na kanale oraz piętnastu łapek w górę pod tym filmem, który właśnie, e, nakręcamy. Jeżeli nasz kanał będzie się dalej fajnie rozwijać, pomyślimy nad jakimś fajnym giveawayem. A teraz, e, przechodzimy do następnego etapu, czyli losowania kolejnej skrzynki. Zobaczmy, co dzisiaj wypadnie. Tak jak w poprzednim odcinku mamy do dyspozycji siedem skrzynek. Żeby nie przedłużać, uruchamiamy nasze koło. Zobaczmy, co dzisiaj będziemy otwierać. Ohoho, wygląda na to, że to będzie najnowsza skrzyneczka Snake Bite, czyli ukąszenie, e, węża. No i jesteśmy z powrotem w grze. Nowa skrzynka, najnowsza skrzynka, e, w C S G O, czyli skrzynia ukąszenia węża. Nie przedłużając, otwieramy, zobaczymy, co przyniesie nam, e, los. Uwaga, jedziemy! I mamy, proszę Państwa, fioletowy P dwieście pięćdziesiąt Cyberpowłoka. Niestety float zero trzydzieści siedem, czyli po testach bojowych. Tak jak wspomniałem wcześniej na początku filmu, trzydzieści pięć subskrypcji, piętnaście łapek w górę pod tym filmem i nakręcamy trzeci odcinek ze skrzynkowego koła fortuny. A tymczasem, e, miłego dnia dla Was i do zobaczenia. Piąteczka.